Witajcie, kochani. Ostatnio padło pytanie, jak ja to robię, że mam takie piękne rośliny, że są takie piękne liście bez plam. Kochani, to, żeby osiągnąć taki rezultat, trzeba pracować nad ziemią przede wszystkim, dlatego że gleba, gleba bogata, gleba zdrowa, to jest podstawa tego, żeby w ogóle rosły dobrze rośliny. I teraz tu chcę Was uczulić, kochani, na to, że każdego, każdego roku, czy to pada deszcz, czy to jest zimno, to właśnie jesienią, zimą i wiosną nieustająco pracujemy nad glebą. To znaczy dokładamy do gleby odpadków kuchennych, a przede wszystkim zaszczepiamy mikroorganizmy w glebie. To, żeby gleba była dobra, żeby rodziła piękne rośliny, to musi być ona pełna tych właśnie mikroorganizmów zmierzających ku życiu, ku plonowaniu. I to warto jest wdrożyć jako taki proces naprawczy i taką standardową procedurę, że przynajmniej raz na dwa tygodnie jesienią, zimą, wiosną, a potem również jak są rośliny też, to warto jest podlewać mikroorganizmami glebę. I my stosujemy mikroorganizmy od lat, kochani. I teraz mamy swoje mikroorganizmy, które pomagają też roślinom i pomagają glebie. I o tyle, o ile na przykład ta kompozycja dodatkowo zawiera składniki odżywcze dla roślin, wszystko czego one potrzebują, to standardowa praca jest z tą kompozycją mikrobiologiczną, która dedykowana jest glebie i kompostownikowi. I kochani, tego nie można pomijać, jeżeli chce się mieć wspaniałe, piękne plony. Oprócz tego, że jest ta praca cały rok, kompostowanie, ale nie śmietnik kompostowy, wiecie o czym mówię. Robienie kompostu, który ma przemyślany wsad. Kompostowanie w bokashi, na przykład w domu zimą. Dokładanie tego kompostu do gleby, nie tylko wtedy, kiedy mamy sadzić rośliny na wiosnę, ale także i przez cały, przez cały rok. Oczywiście i tak pojawiają się różne problemy, pojawiają się szkodniki i głównie szkodniki, tak jak widać to na przykład tutaj na przykładzie buraczków, to głównie szkodniki są problemem w naszym ogrodzie, ale nie jakieś choroby. Właśnie dzięki temu, że tak systematycznie i przez cały rok zasilamy glebę.
Przepraszam, że się wtrącę, to nie jest od gradu?
Bo to mi nie wygląda na takie typowe wygryzienia.
Wiesz co, może i też od gradu to jest, ale nie, te liście są wyjadane. Nie wiem przez co, ja też i teraz tego tak mocno nie obserwuję, niech sobie tam wyjadają szkodniki, za jakiś czas po prostu zastosuję wrotycz i powinnam obsypać to wszystko mączką bazaltową, bo to jest coś, co jest bardzo dobre na szkodniki, albo ziemią okrzemkową, ale po prostu nie mam czasu te-, teraz tego zrobić. Natomiast zawsze mam czas podlać glebę i rośliny. I albo mikroorganizmami, albo, kochani, to co również systematycznie stosuję, to jest czosnek. I już nie stosuję czosnku, e, naszego, bo po prostu na taką powierzchnię ogrodu potrzeba by na jedno podlanie na przykład roślin chyba z dwadzieścia główek czosnku. Szkoda mi po prostu, szkoda.
Szkoda.
Dlatego kupuję teraz ten czosnek suszony, który też doskonale się sprawdza. I naprawdę porządną porcję mieszam z wodą i podlewam wszystkie rośliny, a mój mąż mówi, że cały ogród pachnie czosnkiem, że wszędzie pachnie czosnkiem, prawda?
No tak. A jeszcze powiedz, ile dajesz tego czosnku na ile wody?
Na, y, na litr wody daję dużo, daję dwie czubate łyżki na litr wody. To jest, tak można by powiedzieć, zajzajer. I tym podlewam pomidory, ogórki, fasole, bo przecież fasola też ma tendencję do tego, żeby łapać różnego rodzaju tak zwane choroby i żeby liście miały, miały brzydkie. No zdarzają się też oczywiście liście gorsze, prawda? Ale myślę, że nie jest to aż najgorszy <laughs> liść. Mógłby być gorszy, tfu, tfu. Tu jest po prostu wszystko piękne. Też właśnie te buraki, bo nieraz mają takie plamy, mają takie przebarwienia. Tutaj zobaczcie, jakie piękne buraki, jakie mają zdrowe właśnie takie liście. To dlatego, że mają tę wspaniałą glebę, że mają dobre mikroorganizmy, że są podlewane czosnkiem. No, jakie wielkie. Tak, ale my akurat wielkie buraki lubimy. I kolejna rzecz, kolejny produkt, który z kolei służy mi do oprysków, to jest po prostu soda. I robię najczęściej tak. Podlewam tym zajzajerem czosnkowym, a potem robię oprysk z sody. I no, jest to jakiś dobry sposób, bo nawet jak sobie zobaczycie, kochani, na liście dyni czy cukinii, możemy iść do innych grządek, to wszystko wygląda dokładnie tak samo i pięknie. Ale potrzebna jest do tego właśnie ta systematyczność, co przy takim dużym ogrodzie jest pewnego rodzaju wyzwaniem. Zobaczcie.
Też zdarza się brzydki liść, ale ten liść po prostu obrywam, a reszta jest ładna. A jak zobaczymy sobie teraz cukinię, bo cukinie też właśnie y, mają tendencję do łapania mączniaka na przykład, prawda? No to te cukinie też są piękne. Tutaj mamy dynie, no te są dynie poranione, te pierwsze liście są poranione przez grad, ale nie usuwałam tych, y, tych liści. Natomiast te wszystkie, zobaczcie, nowe liście, jak przepięknie rosną. I kochani, nie jest za późno na to, żeby teraz również dbać o swoje rośliny, w tym sensie, żeby zacząć dbać o ziemię. Ale nie osiągniemy żadnego rezultatu, robiąc coś raz, dwa razy, niesystematycznie i doraźnie. Jak już zaczną się pojawiać te brzydkie liście, różnego rodzaju choroby, no to możemy wtedy tylko próbować opanować tę sytuację. Ale nie lepiej jest po prostu dbać o te od samego początku, już w tym momencie, każdy moment, teraz jest najlepszy moment.
Czyli od samego początku.
Teraz jest najlepszy moment. W tym sensie, że teraz, żeby zacząć działać. Nie mówię, że dzisiaj,
Ale to mówisz o glebie, a ja mówię o opryskach.
a ja mówię o tym wszystkim.
Mhm.
A ja mówię o tym wszystkim, żeby zacząć to po prostu robić. Tylko że systematycznie. I to jest coś, co powtarzamy to w zasadzie od lat, bo od lat robimy podlewanie, opryski z czosnku, z sody. Ten temat ciągle się powtarza i ciągle on przynosi dobre rezultaty. Ale jak się spojrzy teraz z tej perspektywy na ogród, to zobaczcie, jak to cudnie wygląda. Te kwiaty żółte, nagietki, pomarańczowe nagietki, aksamitki, kosmosy, no po prostu to jest cudowne. I cieszę się, że właśnie jutro, bo jutro jest sobota, będzie u nas spacer, więc kilka osób będzie mogło zobaczyć to na własne oczy. O, tu na przykład jest brzydki liść, ale ten brzydki liść po prostu należy usunąć. Też nie wiadomo, dlaczego on jest taki, może po prostu się ociera e, przez...
Możliwe.
Tak, no bo no, dokładnie.
Tak, bo tutaj wszystkie takie są.
Fasole piękne, też fasole trzeba zbierać. Więc kochani, chcecie mieć piękny ogród, zdrowy ogród, to po prostu róbcie systematycznie zaszczepianie mikroorganizmami, podlewanie mocnym czosnkiem i opryski czosnkiem albo, albo sodą. I tak szczerze powiedziawszy, to już bardzo rzadko robię gnojówkę, bo po prostu nie mam na to czasu. I e, przy takiej właśnie tej powierzchni ogrodu to musiałaby być bardzo duża beczka gnojówki, bo jak ja zrobię tradycyjnie dziesięcio- czy piętnastolitrowe wiadro gnojówki, to mi to <laughs> nie starczy na cały ogród, więc po prostu robię coś, co jest bardziej efektywne dla takiego ogrodu. I w końcu jeszcze zakwitły te dziwaczki.
Także kochani, to są y, rady z serca, y, płynące z naszego doświadczenia, z tego, że no, staramy się zrozumieć, jak działają te wszystkie procesy w glebie, więc po prostu możecie robić tak samo i tych problemów mieć o wiele, o wiele mniej.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.